Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj premiera nowej zdrapki, zdrapki za pięć złotych, która się nazywa Wygraj sto tysięcy złotych w gotówce. I cóż my tu mamy? Mamy no oczywiście nasze wygrywające liczby. Szukamy tych liczb i wygrywamy przypisaną kwotę. Ewentualnie możemy znaleźć symbol takich pliczków pieniążków i wtedy również wygrywamy przypisaną kwotę. Stopni wygranych mamy osiem. Od ósmy ten najniższy to jest pięć złotych zwrocik. Pierwszy stopień sto tysięcy. No zobaczymy, jak to dzisiaj pójdzie. Nie oglądałam jeszcze żadnych premier na innych kanałach, więc nie wiem, jak poszło Wam. Ja mam tych zdrapeczek przygotowanych dzisiaj pięć. Troszkę biednie, ale no ze względu na sytuację postanowiłam tylko taką kwotę przeznaczyć dzisiaj. Wkład jest to dwadzieścia pięć złotych. Zobaczymy, ile uda nam się odzyskać. Zdrapki losowała pani. W kolekturze mam troszkę z końca, jakąś tam jedną ze środka, dwie z początku. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Trzymajcie kciuki i zaczynamy. Pierwsza zdrapeczka i będziemy szukać dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, piętnaście i dwadzieścia trzy. No tutaj te tak fajnie się ułożyły, może coś to da. To sprawdzamy. Mamy pierwsze dziewięć, trzydzieści cztery, trzynaście, już myślałam, że to piętnastka. Dalej jest dwa i szesnaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, no czyli lecimy po kolei, dwadzieścia jeden, tego też nam brakowało, czternaście i sześć. Wygląda na to, że jest pusto. H C P potwierdza. Zdrapka kolejna z numerkiem trzy i tu szukamy ósemeczki, jeden, siedemnaście i dwanaście. No to szukamy. Mamy jedenaście obok, czternaście, dwadzieścia osiem, dziewiętnaście, piętnaście. Piętnastkę mieliśmy w tamtej zdrapce, szkoda. Siódemka, dwa, dziewięć, no tutaj to już same oboki, trzydzieści i trzydzieści dwa. Ta też pusta. Lecimy z następną, numer dwadzieścia cztery i sprawdzamy. Szukamy trójki, czternaście, trzydzieści trzy i dwadzieścia dwa. Mamy pierwsze szesnaście, mamy pliczek, mamy wygraną. Fajnie. Dalej jest jeden, trzynaście, dwanaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia sześć, siedemnaście, dwadzieścia cztery i ostatnie dwadzieścia jeden. A co nam daje pliczek? No zwrocik pięć złotych. Literki kontrolne mamy gdzieś tu, C C, więc jakiś zwrocik będzie. Na zero nie wyjdziemy. Kolejna zdrapka, tym razem czterdzieści osiem i szukamy trzydzieści dwa, jedenaście, trzy i dwadzieścia siedem. Mamy dwanaście, dwadzieścia pięć, siedemnaście, szesnaście, osiemnaście, dwa, osiem, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery i na koniec jedynka. Pusto, G P. I ostatnia zdrapka z numerem czterdzieści dziewięć i tutaj szukamy siedemnaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści i czternaście. No to szukamy. Mamy dwadzieścia cztery. Zaczynamy obok. Znowu obok osiemnaście, szesnaście również, trzydzieści cztery i piętnaście obok. Dużo tych oboków. trzydzieści trzy, trzydzieści dwa, dwanaście, cztery i ostatnie jedenaście. Też pusto.
Niestety też pusto. No i podsumowanie. Znaleźliśmy jeden pliczek, zwrocik pięć złotych, na wkład dwadzieścia pięć. Także premiera tylko zaliczona, nie jest udana, ale no dobrze, że chociaż coś tam wpadło. Dobrze, że ten pliczek znaleźliśmy. Przynajmniej wiemy, jak wygląda. No dobra, dzięki serdeczne za dzisiaj. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, komentowania, lajkowania filmików. Przypominam, że jeszcze do końca października jest rozdanie na moim kanale za wsparcie kanału na Tipply. Oczywiście dziękuję serdecznie już za dotychczasowe wpłaty. Losowanko zrobimy na początku listopada. Postaram się zrobić je na live'ie, żeby wszyscy mogli zobaczyć, kto wygra, żeby nie było żadnych później jakichś niedomówień, że coś tam było nie tak. No dobra, życzę Wam miłego czwartku. Do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.